Pałę.
Dalej wodoroście, dawaj tę nawijkę, nakręcaj nas.
No, włączyłem nagrywanie już.
No, Józefina to kurwa, Krzysiek to frajer, Budnik to pierdolona pryszata małpa i ma pryszaty zad.
<laughs> Ale nie drzyj pizdek do mikrofonu, bo trzeszczy.
To, że...
Oj chuj!
O, tak jest idealnie. <clears throat>
<laughs>
Jebać pierdolonego Zeofila Budole.
Możesz zrobić beatboxa.
Normalnie Bernard żony do mnie napisał: ty, idę wychurchlać tą flegmę.
Nie, nie umiem.
<laughs>
Moritz, zrób teamka.
A Józefina do mnie: ty, ja chcę mieszkać w Polsce, co mam jej na to odpisać, kurwa?
Nie.
No to się przeprowadź, kurwa.
Że gówno cię to obchodzi.
Ty piszesz z Józefiną?
No ona mi tak dupę truje, że nawet sobie nie wyobrażasz. Ja pierdolę, nie?
Ona jest pojebana.
No pierdolę ciągnekiem, aż kurwa anteny zapiszczą.
Ale która? O, <laughs> ogólnie co to jest za imię, Józefina?
Ale tak.
W ogóle jak może być na imię Józefina, nie?
Jakieś takie religijne.
Albo kurwa Budnik mieć nazwisko, ja pierdolę.
<laughs>
<laughs>
Banda pajacy się urodziła w Bydgoszczy, kurwa.
Moja kuzynka ma nazwisko.
Siekierski, kurwa. Tak samo jakby Ola się nazywała, kurwa, Ola Tuczek, kurwa. A głowa, kurwa, Jakub, kurwa, decha do krojenia i chuj.
Tuczek, kurwa. <laughs>
Mateusz Talerz i chuj, nie? Krzysztof Nóż i kurwa, Marcin Widelec.
Krystian Łyżka.
Angelika Łyżka i chuj.
<laughs>
Dobra. Zarna przejść spierdalaj, kurwa, w Alpy, kurwa, i chuj. Chuj, nie pisze i chuj.
A gdzie ona mieszka?
Ej, Ola, tak do ciebie. Ogólnie masz na imię Aleksandra tak normalnie, nie?
Chuj, nie?
O.
Ale...
I czemu mówisz do ciebie Ola na przykład, a nie Alex na przykład?
Nie, Mike.
Taki skrót.
Bo to jest skrót.
Nie no, skrót jest Alex.
To jest zdrobnienie.
Nie.
Nie.
Ola.
Ola. Może Tomek zaczniemy na nią mówić.
Ola.
W Anglii oni nie znają znaczenia Ola. Dlatego mówią, ale
Bo Ola się pitola!
Galwas, zamknij mordę, bo już wkurwiasz.
No pości, pości.
<laughs>
Serio dawno w mordę nie dostałeś.
<laughs> No bo kurwa nie ma jeszcze takiego w Bydgoszczy. <laughs> I co teraz na to, kurwa? Jak chcesz się to napierdalać, to musisz 200 bochenków chleba wpierdolić, nie?
<laughs>
Bo w tej samej wadze nie chodzimy.
Ej, Galwas, ile ważysz?
90.
Ja 50.
Ja.
O, to jakbym cię pierdolnął, to byś gwiazdę betlejemską połknęła. I ważysz tyle, co kurwa Remus na wybiegu.
<laughs>
Ej, a znacie Kalutę?
No.
Tak.
Zdał.
Mori, znasz Kalutę?
No, nie od dziś.
Ej, to daj siekiera normalnie i nie mów mu, że jest ten.
Przecież on już z nami gadał.
No dawaj go tu.
A to jest Szczechol, ty, uuu.
Dodałeś jeszcze hola.
Jeszcze jest debil.
No i dałem, dzwonię.
Siekiera dodaj.
Odbieraj szczochu jebany, bo
<laughs> Pewnie konia wali.
Halo. Haha, boczniak! Siemano, stara kurwo! Siemano powiedziałem!
Siema, kto tu jest?
Ja jestem.
Tata.
Jest Krystian Morris.
Morris.
Ola, która opierdala kiełbę.
Jakiś kurwa łby same są się.
Ja się rozłączył, w pizdy ma.
Ciebie.
Co to był za debil w ogóle?
No Ponti, już to jest Ponti?
No wiem, kto to jest.
No.
Bo ja nie wiem, mówiłeś, że zapraszasz 15 osób, a jedna wbiła.
Chuj, Szczechol nie odbiera, nie? Jak to jest jeszcze Galwas na tym, na Skype'ie?
Zaraz ci dam wszystkich chuj, to ci powiem.
Normalnie wszystkich dodaję.
Pasznik, Olek, Kubiak, Ola opierdalaczka.
Zamknij mordę, Galwas, wkurwiasz.
Ojka.
Jak to jest? Kurwa, ile ludzi.
Misztal.
Dodaj Misztala.
Asia Barwińska.
No nie odbiera.
Misztal też nie?
Ola!
No nie.
Ola, opierdol mi dydola.
<laughs>
Ola, nie masz ochoty na opierdolenie kiełbki.
Siekier, czy tobie się... Fu, Galwas, tobie się nudzi?
Kto to teraz odebrał?
A ty jesteś jakaś jebnięta?
Dlaczego?
Z kim mam przyjemność?
Na chuj się rzucasz, ty?
Ej, kto w ogóle jest?
Ja właśnie
Ja.
Chuj, dobra, Galwas wyjepi.
Haha, Misztal!
Kto? Co za idiota.
Galwas!
Cześć, Dawidek.
No kurwa co?
Dodaj siekiera.
Bo kurwa co?
No o, proszę.
Ej, Moritz, ej, Moritz.
To.
Się ze mnie śmiejecie.
No wiem.
Siekiera jebaną kurwę.
<laughs> Widzę właśnie.
Ej, czemu się ze mnie śmiejecie? <laughs> No dobre, kurwa, rybałem tym tekstem.
Najlepsze.
Po bana dostaniesz.
Galwas jako profilówka.
Twoje stare, ci się nie podoba?
No.
Ej, Galwas, kogo masz na awku?
Jakiegoś snajpera z 20, nie?
Ale on już nie chodzi do dwudziestki.
No i kurwa chuj, on niech se będzie, to ty kurwo. Ty chodzisz, bo je...
I kurwa, ja pamiętam Galwasa w 5-6, nie?
No czekaj, teraz czas na reklamy.
No wyłącz to gówno, idioto.
3, 2, 1, Galwas bana, nie?
Gitara.
3, popatrz.
O, Werę dodajemy, chuj, nie?
Good morning.
Ej, ale Tu się po polsku mówi.
Siema kurwo! No cicho, To jest typiara z Anglii, zamknij ryj.
Co to jest?
Co?
Zamknij,
Gówno, 3-0, kurwa.
Ale mordy.
Zamknijcie teraz ryj, ja będę z nią gadał. Ej, kurewko!
Ej, kurewko, powiedz mi, jak masz na imię?
No Wera, nie?
Nie o Werze, kurwa, o tej Ines, kurwa, Sia Pula.
What's your name, powiedz. Powiedz, what's your name?
What's your name?
Ej, to kurwa.
Adam Małysz.
Hej, kurwo, my name is Zbychu.
No English, kurwa. Chuj ci w dupę.
Jestem Co jest?
Chuju, mam jakieś, kurwa, harapara, kurwo, to jest Polska i wypierdalaj stąd, bo cię
Szagen, szagen.
<laughs>
<laughs>
Kto umie angielski?
wypierdalaj stąd, kurwo, z Anglii.
Ej, bana i dać?
Nie.
Nie, nie, niech sama wypierdala, bo ją, kurwa.
Ban.
Patrz, co do ciebie napisała.
No English.
A w chuju mam, ja jestem w Polsce, ja tego nie będę. Oj chuj.
<laughs> No gadaj z nią.
A ja jestem w Wałbrzychu.
Kurwo, powiedz coś po polsku, pierdolna suko.
<laughs>
Tata pek jebana.
Dobra, już się tak nie ciśnij.
No czemu nie?
Będę i chuj, jebać kurwy z Anglii.
Bo się obrazi jeszcze.
Chuję środkową pipką.
Was i chuj, Piotr kurwa z niemieckim to jest debil. What i chuj. Kurwa.
<laughs>
No i chuj, zamknij pizdę.
<laughs>
Tuż lampę, szmato.
Laskę zrób. Ej, napisz tak, czekaj.
Ja pierdolę, co za suka. Weź se pierdolnij Berna, bo niewyraźnie wyglądasz, kurwo. Mnie tylko wkurwiasz, weź ją wyjeb tego wypłosza jebanego.
A bana dać? Ban?
Tak, jeb kurwę z Anglii.
Nie, jeszcze nie.
Bye bye, baby.
Nie, no co za typ.
Co pajac.
No i taki chuja pierdoliłaś na to.
<laughs>
Skąd ty ją w ogóle znasz, Galwas?
Nie wiem, kurwa, zmęczona.
Jak tu wieje nudą, o Jezu.
Zamknij mordę, pedale.
Jestem.
<laughs>
<laughs>
Już nie jest nudno.
Już nie.
<laughs> Kurwa, kaszel, kurde znaczy dźwięk, widzisz?
Ty, mój kurwa smara wydoi.
<laughs> Leci wariat.
No.
Mogę ci facjala zrobić, Galwas, jak chcesz.
No, kiełbę. Po co jak się kiedyś tirówą mi opierdola?
Ej, Galwas.
Co?
Dzięki.
Co?
Gówno.
Rozjebać ci łeb?
Łeb
Cię jebał.
się nie sprzedał.
No bo cię jebał.
<laughs> I się sprzedał.
Patrzcie, kurwa, takiego pedała.
Wera! Gramy w jakiegoś Japońca?
Co to jest za Wera, bo ja w ogóle nie wiem, z kim my rozmawiamy.
No z Dominikowską Werą, pajacu!
Jak to mi się na razie? Ja też nie wiem, kto to w ogóle jest.
No kurwa, nie wiesz, kto to jest Adam Lewandowski?
Piotr tylko wiesz.
O wiem.
Wiem, Adam!
Cześć Piotr.
A na niego mówią, ten kiedyś przyjechał kurwa ze Szkocji w tamte wakacje.
No wiem, no przecież znam go, kurde.
Mówię do ciebie, ty kurwo, tylko do Wery, jebany.
A, no to mów!
Tak w ogóle myli ludzi.
No, a znasz Moritza, ten co był z Wrągie kiedyś?
No to znam.
No, kurwa, Ole znasz, nie?
Mhm. Moritz to jest? To.
PC z tyłu, PC pamok stworzył na hecy, to znasz.
Co ty tam seplenisz?
Asię Barwińską znasz? Mała ruda?
Nie, no nie znam. Ruda!
Z wąsem?
Piździe masz rudy.
<laughs>
No na piździe ma rudego wącha, nie? No co?
<laughs>
Nie.
Kurwa wcale, panterkę kurwa jak wsadzałeś, to widziałem twoje rude kiełki.
No jasne.
No a Pieraz to jest taki frajer, gotuje się go 20 minut i są pierogi.
Galwas, wyłącz to debilu.
Nie, o wiem co ja puszczę, wiem, ale masz to zostawić.
No wyjął to kretynie.
O.
Co to jest?
Dobra, kurwa, koniec tego.
No, w końcu.
Co kurwa końcu?
Ej, Galwas.
Gówno, zamknij ryj.
No co?
A ty piara, co z nią gadaliśmy, nie? Ta z Anglii.
No.
Ona ma boyfrienda, jakiegoś kurwa Rafała.
No i co?
Rafała.
Chuj, napisałem.
Jak skąd ty to weź?
No bo zapytałem się jej.
Wyślij jego imię i nazwisko, zobaczymy, czy na fejsie są.
No i co mi zrobi jej chłopak? Jaka wie to jest? Dostał pizdę i mi się złożył, kurwa, scyzoryk.
Jakiś frajer. <laughs> No on jest na lepę.
Gdzie jest ta kurwa niezwilowana woda?
Jak on się nazywa?
Chucie to...
Chuj wie, Rafał tylko kurwa.
Wiarek.
Nie wiem.
<laughs>
<laughs> Jarek pewnie kurwa.
Ja.
<laughs> Ja kurwa, cześć.
Ty, my se pójdziemy kurwa żarcie, nie? Bo jesteśmy głodni jak chuj.
Oko smacznego.
Ej, nie.
Trzy lawety świń przyjechały pod dom, zaraz będziemy.